I o Pyrkonie, drodzy Państwo, teraz jedna z najważniejszych tego typu imprez w Polsce. Zgadza się?
Tak, największa na pewno.
Największa, ja uważam, że nawet najważniejsza i najlepsza, Pyrkon. Od kilku lat ta impreza zawsze ma miejsce w pierwszy weekend wiosenny. Nie wiem, jak to będzie z wiosną w tym roku, no ale tradycji musi się stać zadość. dwudziesty drugi, dwudziesty czwarty dzień marca to Pyrkon na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Marta Ciesielska jest teraz naszym gościem i o Pyrkonie potrafi nam powiedzieć naprawdę, naprawdę sporo.
Dzień dobry.
To może na samym początku o historii tego wydarzenia.
Pyrkon odbywa się od dwa tysiącego roku. Zaczęło się od małej imprezy, właściwie jednodniowej, y, która miała przybliżyć fantastykę mieszkańcom miasta. Następnie za-, m, zaczęło się to ro-, y, dziać na szerszą sz-, szerszą, szerszą skalę i y, przenieśliśmy się na Dębiec, ponieważ pierwszy, y, pierwszy konwent odbył się na osiedlu Przyjaźni.
Mhm. To był dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, prawda?
Tak, a potem od dwu-, dwutysięcznego roku jest już Pyrkon, bo to się nazywało chyba zresztą Dni z Fantastyką wtedy.
Tak.
Od dwutysięcznego roku jest już Pyrkon i tak rośniemy cały czas.
A co to znaczy, mhm. Co to znaczy Pyrkon?
Y, To jest zestawienie słowa, y, przyrostka ko-, kon, który oznacza właśnie konwent i, y, tak naprawdę pojawia się w każdej nazwie tego typu wydarzenia.
Mhm. Tak.
WorldCon, Comic-Con, y, Pyrkon, Copernicon w Toruniu na przykład.
Mhm.
Y, A Pyrkon no, lokalnie, od, od pyr, tak, od ziemniaków.
No pyra, no tak.
Bardzo wiele osób związanych z fantastyką zarzuca nam brak związku z fantastyką tego pierwszego przedrostka, ale zawsze bronimy się tym, że stawiamy przede wszystkim na regionalność i
Mhm. Bo oni się nie mają czego przyczepić, bo naprawdę to wydarzenie jest naprawdę mega, mega dobre i myślę, że po prostu jak już się nie mają do czego przyczepić, to będą się czepiać nazwy Ogólnopolski Konwent Fantastyki.
tak.
Jeżeli bym powiedział, że to jest Ogólnopolski Festiwal Fantastyki, Ogólnopolskie Dni Fantastyki, wy byście się obrazili, czy nie?
Znaczy się, my zmieniliśmy nazwę na festiwal jakiś czas temu i nie jesteśmy już oficjalnie w papierach konwentem.
Mhm.
Jednakowoż konwent to nazwa, która przyjęła się w fandomie i ją utrzymujemy, a zmieniliśmy nazwę na festiwal, ponieważ wyszliśmy troszkę poza schemat czystej fantastyki. Odbywają się koncerty, pokazy i to niekoniecznie związane z fantastyką. Na przykład w tym roku pojawia się u nas zespół Power of Trinity, który z fantastyką ma niewiele wspólnego, jednak tworzy muzykę, y, która wydaje nam się może pasować w gusta fantastów i osób związanych z tym gatunkiem, więc dlatego zostali zaproszeni.
Od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich, tak jak sama powiedziałaś, tysiąc godzin z Pyrkonem.
Tak, około tysiąca punktów programu, a godzin myślę, że będzie też coś koło tego, y, ponieważ jakby mamy kilkanaście sal, w których odbywają się prelekcje i można tak naprawdę nie jesteś w stanie być na wszystkich, bo sal jest dwadzieścia kilka.
Mhm. Nie, to ja przesadziłem, tak. Mhm. Mhm.
I w każdej coś się odbywa w tym samym, w tej samej chwili, a dodatkowo trwamy całą dobę.
Trwacie całą dobę.
Tak, przez trzy dni całą dobę.
I nie... Mhm.
Nie ma, nie zamykamy targów, nie kończymy imprezy.
No właśnie.
W każdej chwili można...
A nie było tak kiedyś, że trzeba było do jakiegoś momentu być, a później...
Tak. W ubiegłym roku do drugiej w nocy trzeba było opuścić teren targów, otwierali go nam od dziewiątej.
Hmm?
A w tym roku impreza toczy się na targach przez cały czas i tam też są darmowe noclegi dla uczestników.
dwadzieścia cztery godziny na dobę z Pyrkonem. Okej, mnóstwo atrakcji, mnóstwo wydarzeń. Czego nie możemy ominąć?
Na pewno nie można ominąć spotkania autorskiego z Grahamem Mastertonem, który jest chyba jednym z bardziej poczytnych w tej chwili pisarzy horrorów.
No właśnie, ale horror, a fantastyka to e, można to połączyć?
Horror jest podgatunkiem fantazy, fantastyki właściwie.
Okej. Mhm.
Yy, tak, jak najbardziej można to ze sobą połączyć i jak najbardziej jest horror mile widziany na festiwalach związanych z tym gatunkiem. Poza tym wydaje mi się, że ważnym punktem programu jest maskarada, czyli olbrzymi konkurs strojów, na który przychodzą ludzie ubrani w tak niesamowite rzeczy, że nie można tego absolutnie ominąć. A z takich ciekawostek wychodzimy na Poznań z tymi ludźmi.
Mhm.
Pojawimy się na terenie Poznania, a dokładnie o godzinie dwunastej w sobotę wsiadamy w tramwaj, który odjeżdża spod, spod targów poznańskich i jedziemy magicznym, przebranym tramwajem przez Poznań.
Targów. Mhm. Mhm. Chyba w kilka tramwajów. Nie, nie sądzę, żebyście się zmieścili do jednego.
Hmm, zależy, ile osób będzie przebranych, hmm. ale faktycznie może być ciężko, ale ciasno, i, ale własno, że tak powiem. Będzie na pewno wesoło.
A dokąd jedziecie?
Przez całe miasto do centrum chyba, ale nie jestem pewna, jak przebiega trasa.
To trzeba śledzić, trzeba śledzić informacje.
Tak, na pewno ruszamy spod dworca i tam na pewno będzie można nas spotkać.
W południe, punktualnie w południe.
Tak po, punktualnie o dwunastej.
I warunkiem e, uczestnictwa w tym rajdzie jest przebranie.
Trzeba być przebranym, tak.
Przebranie. Interesują mnie warsztaty z LARP-u, bo e, czytając, studiując wasz program, tam mnóstwo rzeczywiście atrakcji, ale mnóstwo również słów, których ja kompletnie, <laughs> kompletnie nie rozumiem.
To zaraz wszystko wyjaśnimy.
No właśnie, warsztaty z LARP-u. Czym jest LARP? To jest jakaś nowość w świecie fantastyki?
Oj nie, LARP to jest bardzo stara rzecz, yy, znaczy się stara. No, ma już swoją, swoją tradycję w Polsce kilkunastoletnią. Yy, to jest skrót od angielskiego Live Action Role Playing, czyli yy, jakby to nazwać najprościej, teatr. Teatr, ale bez scenariusza, w takim kontekście, że sami mhm. uczestnicy tworzą daną grę. Jest jakiś odgórnie, tak, wcześniej jest jakiś odgórnie narzucony scenariusz, ale on jest immersyjny, czyli tak jak,
Ale oni mają wcześniej jakiś scenariusz? Kolejne słowo, którego ja kompletnie nie rozumiem.
to już tłumaczę, tak jak <laughs> gracze odgrywają postać, tak zmienia się scenariusz.
Okej. Tak.
On nie jest na stałe ustalony i nie jest odgórnie narzucony. Mamy pewną postać, dla przykładu gramy w świecie fantasy typowo i ja jestem elfim łucznikiem Elfką łuczniczką, robię sobie łuk, oczywiście wszystko na zasadach bezpieczeństwa, jest tak zwana bezpieczna broń, z której, moż-, której można używać. Ona jest zazwyczaj zrobiona z otuliny bądź innych y, rzeczy, który, które nie bolą tak naprawdę, kiedy się tym obrywa.
Które spełniają standardy B H P.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Y, I teraz załóżmy, że moja postać musi wypełnić pewne zadania, ale ja nie wiem, jakie to są zadania. To wie tylko mistrz gry, który nadzoruje ją, jakby jest takim bogiem gry.
Mhm.
Ale on nie może bezpośrednio wpływać na moje czyny, tak samo jak Bóg nie może wpływać na nasze czyny w życiu, sami de- podejmujemy decyzje i tak naprawdę można zupełnie zmienić zakończenie tej gry poprzez swoje czyny.
A czy te gry miejskie, które ostatnio, których ostatnio w Poznaniu jest sporo, gry historyczne, gry, które toczą się na przykład na terenie Starego Rynku, na terenie Starego Miasta, to też jest jakaś pewna forma LARP-u, czy niekoniecznie?
Mhm. To jest troszeczkę inna forma rozrywki, jednak nawiązująca pośrednio do tego. Jednak nie trzeba jakby wczuć się w postać, nie trzeba być aktorem, aby brać udział w grze miejskiej, nie trzeba odgrywać tej postaci. Natomiast grając w LARPa trzeba jakby stać się częścią świata, do, do którego się odnosimy i nie można na przykład przerwać tej gry w pewnym momencie i powiedzieć, no dobra, to idziemy na obiad, bo zgłodniałem, tak jak z grą miejską, bo po prostu jest to niemile widziane wśród graczy, aby przestawać być tą postacią podczas trwania rozgrywki.
Mhm. I właśnie umiejętność gry w LARP, w LARPa będziecie szkolić podczas warsztatu, będziecie uczyć.
Tak, będziemy pokazywać, mhm. że nie ma się czego bać, że to jest całkiem przyjemny sposób rozrywki, że nie trzeba być bardzo utalentowanym aktorsko, aby brać udział w tego typu zabawie. Wystarczy troszkę chęci, wystarczy podstawowe przebranie, tak naprawdę biała koszula, taka lniana i zwykłe dżinsy, to już jest męskie przebranie na larpa często, szczególnie takiego właśnie małego, gdzieś tam odbywającego się na konwencie.
Mhm.
Są jeszcze duże larpy terenowe, ale o tym jakby zupełnie oddzielnie. I to myślę, że tak naprawdę próbujemy odczarować to trochę.
Mhm. Zobaczymy, czy się uda. Oprócz gier typu LARP, oprócz gier komputerowych, R P G, oprócz gier karcianych, bo to zawsze na Pyrkonie, książki, książki, tych książek będzie sporo, sporo będzie też premier i nawet jest akcent poznański.
A to nie wiem. Tu mnie pan zaskoczył z premierem.
Wydawnictwo Miejskie Poznania będzie tam promowało swoją książkę Poznań Fantastyczny. Nie wiem, czy słyszeliście o tym konkursie?
Znaczy się na pewno osoby mhm. odpowiedzialne za punkty programu związane z literaturą o tym słyszały. Ja natomiast wiem, że będzie premiera Anny Kańtoch książek oraz że będzie wydany nowy Lovecraft, bo to są takie rzeczy, które... Nowy, nowy, nie nowy, będzie reedycja Lovecrafta. To są takie rzeczy, które do mnie dotarły. Natomiast o Poznaniu wiem tyle, że U A M będzie się wystawiał z Alei, w Alei Artystów ze swoją biblioteką, z takim poznańskim akcentem.
Mhm. Ja słyszałem jeszcze o Poznań Fantastyczny, to jest zbiór opowiadań fantastycznych z Poznaniem w tle. Myślę, że tak, tak, Poznań Fantastyczny.
W związku z tym konkursem, tak? Dokładnie.
No właśnie, ty wszystko wiesz tak naprawdę. Marta, powiedz mi jeszcze na sam koniec, Rok od poprzedniego Pyrkona. Coś się zmieniło w świecie fantastyki? Ta fantastyka jakoś, nie wiem, podupadła, czy też na przykład wzrosły jej szanse na aktywność, na obecność w kulturze popularnej. Mieliśmy film Życie Pi. Czy to można zakwalifikować do kultury fantastyki?
Kultura fantastyki jest tak naprawdę bardzo szerokim pojęciem i nawet naukowcy kłócą się, jak ją zdefiniować, więc nie odpowiem na to pytanie, czy życie Pi jest fantastyką, bo według mnie nie.
Mhm. Mhm.
Ale na pewno znajdą się naukowcy, którzy uznają, że jest to fantastyka. Jednak trzeba oddzielić powieść fantastyczną od fantastyki. To są dwa oddzielne zupełnie y, tematy. Jako polonistka to tak nie będę wchodzić <laughs> głębiej.
Okej, okej.
Natomiast fantastyka staje się modna i coraz bardziej popularna i świadczy o tym chociażby rosnąca ilość uczestników z roku na rok na Pyrkonie. W dwa tysiące jedenastym roku było trzy, trochę ponad trzy tysiące osób, natomiast w tym roku, w ubiegłym roku, w dwa tysiące dwunastym roku było już sześć i pół tysiąca osób. W tym roku jesteśmy przygotowani na od ośmiu do dziesięciu tysięcy osób, ale boimy się, boimy się. Mamy pewne podejrzenia i wróży się nam w mediach branżowych, że ta, ta liczba zostanie przekroczona, więc jakby to świadczy o tym, jak bardzo fantastyka jest popularna i jak dużą, duże zaciekawienie wzbudza też u, u, wśród rodzin, rodzin z dziećmi na przykład.
Mhm. No właśnie, bo zastanawiam się, dla kogo jest ta impreza. Powiedziałeś, że boicie się przekroczenia tego rekordu. My trzymamy kciuki, żeby ten rekord udało się pobić, ale na przykład nasi widzowie, którzy nas w tym momencie oglądają, być może boją się przyjść na, na tę imprezę, no bo patrzą, młode osoby na tym Pyrkonie się pojawiają. Co ja tam trzydziestolatek będę szukał, czy czterdziestoletni?
Ależ absolutnie nie. Tam na Pyrkonie są ludzie w każdym wieku, zajmujący się każdą rzeczą, naprawdę.
Mhm.
Od pośredników nieruchomości do informatyków, księgowych, studentów, emerytów. Naprawdę dzieci, wszyscy pojawiają się na Pyrkonie i wszyscy bawią się świetnie. Mamy specjalny blok dla dzieci z podziałem wiekowym, który w tym roku zmienia troszkę konwencję i staje się też takim mini Pyrkonem i będą wykłady dla dzieci prowadzone specjalnie dla nich w języku dla nich bardziej zrozumiałym. I będzie oczywiście też świetlica, gdzie będzie można te dzieciaki zostawić i będą spędzały czas pod okiem wyszkolonych animatorów. Więc nie ma się czego bać, nie ma, nie ma co narzekać, że nie mam gdzie zostawić dziecka, bo dziecko trzeba wziąć ze sobą i dziecko będzie się naprawdę świetnie bawiło.
Mhm. Mhm.
I każdy dorosły też znajdzie coś dla siebie, każda osoba starsza też znajdzie coś dla siebie, ponieważ są na przykład prelekcje i wykłady z profesorami, z doktorami na takim już poziomie nie koleżeńsko-licealno-szkolnym, lecz naprawdę na bardzo wysokim, o bardzo wysokim standardzie.
Mhm. Mhm. Wykłady o fantastyce w zrozumiałym języku dla dzieci. Myślę, że nie tylko dla dzieci, ja też mógłbym tam się sporo nauczyć.
To zapraszamy do bloku dla początkujących w takim razie, a nie dla dzieci.
Bardzo.
<laughs>
Okej, dziękuję bardzo za tę informację. A jeszcze na sam koniec Hobbit. Dobry film, udany film, czy nie, niekoniecznie?
Nie jestem w stanie podejść obiektywnie, ponieważ kocham wszystko, co się dzieje w Śródziemiu i kocham twórczość Tolkiena.
Ale poprawiłabym parę rzeczy, jednak na pewno pójdę na kolejną część.
Okej, fajnie. Bardzo Ci dziękuję za tę informację. Marta Ciesielska zapraszała wszystkich Państwa na Pyrkon od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego marca na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Na pewno będzie fantastycznie. Nie wiem, czy będzie wiosennie, ale warto to sprawdzić samemu. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na to wydarzenie. Tobie jeszcze raz bardzo dziękuję za przybycie do nas do studia, a my za chwilę więcej o prasie, ale zanim to jeszcze wspomnienie z zeszłego, zeszłorocznego Pyrkonu.
Dziękuję bardzo.
Taki film w sieci jest, tańczą, wszyscy tańczą.
Pyrkon Dance, tak, w tym roku też będziemy go robić, więc zapraszamy serdecznie. Można wymyślić jakieś kroki do wyimaginowanej muzyki i potańczyć razem z nami.
Pyrkon Dance, proszę Państwa, proszę zobaczyć.